Jak zaczynałem dorastać, to wręcz miałem takie wyrzuty sumienia, że wszyscy moi przodkowie zginęli za ojczyznę, a ja tu w tej komunie wegetuję. Poszedłem na astronomię między innymi dlatego, że uznałem, że jest to jedna z nielicznych dyscyplin, która pozwala robić naukę no, jako tako obiektywną. Rzeczywiście udało mi się zorganizować y, pewnie największą taką strukturę informacyjną w podziemiu. Około tysiąca osób pracowało, zbierając, przekazując sobie informacje o tym, co się dzieje w, w społeczeństwie, i te wszystkie informacje jakoś tam w bezpieczny sposób musiały dotrzeć do Regionalnej Komisji Wykonawczej Technik i Tygodnika Mazowsze w sposób bezpieczny. I to była dla mnie, już tak przechodząc pewnie do, do działalności biznesowej, ogromna lekcja zarządzania ludźmi, dlatego że to była ogromna rzesza ludzi, których można było motywować jedynie ideami, jedynie e, odpowiedzialnością. Byłem pewnie wtedy największym dystrybutorem pamięci w Europie Środkowo-Wschodniej. Miałem bezpośrednie kontrakty i z tak zwanym Lucky Gold Star, czyli dzisiaj L G, i z Samsungiem. Byłem jedynym dystrybutorem Kingstona w Polsce, więc rzeczywiście przeze mnie szedł ten import przede wszystkim pamięci do Polski, ale nie tylko. No ja zaliczyłem jedną transakcję sprzedaży dość dużej partii koprocesorów do Singapuru. Także no to chyba nikomu się w Polsce nie zdarzyło, żeby sprzedać ze Stanów do Singapuru koprocesory, które notabene były chyba produkowane w Malezji. Jedna z moich dwóch firm, czyli T C H Systems, wdrożyła e, system, e, e, zintegrowany system do e, Agory, który to system dopiero dzisiaj, w roku dwa tysiące dwunastym jest wymieniany, e, a został wdrożony w roku no, między dziewięćdziesiątym piątym a dwutysięcznym rokiem, może dziewięćdziesiątym dziewiątym.